Jestem singlem, szukam partnera. Jestem singlem, szukam partnera. Profile użytkowników, profile użytkowników.
Siema kurwa. E, jestem Elise. Założyłem tu konto. Szukam drugiej połówki, osoby, z którą można porozmawiać. Ogólnie miałem kiedyś taką jedną dziewczynę. Powiedziała mi, że ja sobie znajduję osoby, one mi się nudzą po dwóch tygodniach i później je zostawiam. Mogę powiedzieć w swoją obronę, że była, <laughs> że była niezłą dziwką. <laughs> Więc e, szukam, nie szukam dziwek, myślę o imprezach. Ja nie myślę o tym, czy jutro przyjdzie ktoś e, po czynsz, komornik, tylko po prostu idę na imprezę, <laughs> mam to w piździe, walę mefedron. <laughs> Szukam spoko osób. Lubię też femboyów. Szukam osoby, która będzie uległą pizdą. Będę mógł nią manipulować. E, emocjonalnie tak naprawdę, psychologicznie. Szukam osoby, z którą można się naćpać substancjami psychoaktywnymi. Najlepiej osobą z doświadczeniem już w odfiltrowywaniu kodeiny. Swipenij mnie w prawo, a ja postaram się swipenąć cię też w prawo, no chyba że jesteś kurwa brzydki. <laughs>